Grzegorz Kajdanowicz pierwszy raz tak szczerze o rozwodzie. Nie jestem najłatwiejszym człowiekiem. Grzegorz Kajdanowicz przyjął zaproszenie i wziął udział w podcaście Wojewódzki Kędzierski. Dziennikarz zdobył się na szczerość i chętnie odpowiadał na zadawane mu pytania. Opowiedział o kulisach rozwodu i powodach do podjęcia takiej decyzji. Momentami było naprawdę gorąco. Grzegorz Kajdanowicz jest jednym z tych dziennikarzy, którzy nie lubią opowiadać o swoim życiu prywatnym i starają się je utrzymać w tajemnicy przed światem. W podcaście Wojewódzki Kędzierski mężczyzna postanowił się jednak nieco bardziej otworzyć i zdradził kulisy własnego rozwodu. Okazuje się, że za taki obrót sprawy nie obwinia jedynie swojej byłej żony. Kajdanowicz przyznał, że jego charakter nie należy do najłatwiejszych. Grzegorz Kajdanowicz wyjawił kulisy swojego życia prywatnego. Opowiedział o rozwodzie. Grzegorz Kajdanowicz poznał się ze swoją żoną Karoliną w telewizji polskiej. Kobieta miała już wysoką pozycję w branży i była wówczas producentką. Dziennikarz pracował wtedy w redakcji Teleexpressu. Para szybko doczekała się dwójki dzieci, Kajetana i Karola. Mimo na pozór wzorowej rodziny życie prywatne Kajdanowicza nie było tak kolorowe, jak mogłoby się wydawać. Mężczyzna często podróżował służbowo, ale to nie to okazało się głównym powodem podjęcia decyzji o rozwodzie. Po tych latach to małżeństwo się rozpadło, ale nie dlatego, że ja dużo pracowałem. Oczywiście, że to nie pomagało, bo kiedy dzieci były małe, to ja bardzo dużo wyjeżdżałem, ciągle mnie nie było. Pracowałem w weekendy, w święta. Natomiast bardziej jest to kwestia osobowości. Nie jestem najłatwiejszym człowiekiem, powiedział Grzegorz Kajdanowicz w podcaście Wojewódzki Kędzierski. Do rozpadu małżeństwa Grzegorza Kajdanowicza przyczyniła się jego osobowość. Dziennikarz widzi w sobie winę. Podcast Wojewódzki Kędzierski okazał się dla Grzegorza Kajdanowicza pewnego rodzaju przełomem.
Mężczyzna nigdy wcześniej tak szczerze nie mówił o szczegółach rozstania z żoną i chciał zachować te informacje dla siebie. Do takiego obrotu sprawy z pewnością przyczynił się fakt, że Kajdanowicz już dużo wcześniej znał się z Wojewódzkim. Gospodarz podcastu wielokrotnie spotykał się z dziennikarzem i jego małżonką w sytuacjach prywatnych oraz znał sytuację również ze swojego punktu widzenia. Oczywiste jest, że Kajdanowiczowi łatwiej było otworzyć się przed znajomą osobą niż kimś zupełnie obcym.